Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział sześć. Budowanie społeczności i zaangażowania. sześć kropka cztery Tworzenie grup na Discordzie i innych platformach społecznościowych. Zagadnienia. sześć kropka cztery kropka jeden Znaczenie grup społecznościowych. sześć kropka cztery kropka dwa Discord podstawy tworzenia serwera. sześć kropka cztery kropka trzy Organizacja serwera Discord. sześć kropka cztery kropka cztery Inne platformy społecznościowe. sześć kropka cztery kropka pięć Promowanie grup społecznościowych. sześć kropka cztery kropka sześć Dbanie o aktywność w grupach. Tworzenie grup na Discordzie i innych platformach społecznościowych to kluczowy element budowania społeczności wokół Twojego kanału na Twitchu. Dzięki temu możesz lepiej angażować swoich widzów, oferować im dodatkowe treści oraz miejsce do integracji poza streamami. Poniżej znajdziesz szczegółowy przewodnik, jak efektywnie wykorzystać te platformy, aby wspierać rozwój Twojego kanału. Pierwszego zwiększenie zaangażowania widzów. Tworzenie grup na platformach takich jak Discord, Facebook czy Twitter pozwala na utrzymanie stałego kontaktu z widzami, nawet gdy nie jesteś na żywo. Widzowie mogą dzielić się swoimi doświadczeniami, pytaniami i brać udział w dyskusjach, co buduje więzi i zaangażowanie. Drugiego tworzenie miejsca do dyskusji i wymiany informacji. Grupy te stają się centrum aktywności wokół Twojego kanału. Umożliwiają dyskusje o grach, strategiach, a także pomagają w organizowaniu eventów, takich jak turnieje czy quizy. Trzeciego wsparcie i komunikacja na żywo. Discord oferuje kanały głosowe i tekstowe, które pozwalają na szybkie rozwiązywanie problemów technicznych, odpowiadanie na pytania i ogólne wsparcie dla członków społeczności. Pierwszego zakładanie serwera. Aby stworzyć serwer na Discordzie, zaloguj się na swoje konto, kliknij na pasku serwerów po lewej stronie i wybierz Utwórz serwer. Następnie nadaj nazwę serwerowi, wybierz region i utwórz podstawowe ustawienia, takie jak ikona serwera. Drugiego tworzenie kanałów tekstowych i głosowych. Kanały tekstowe mogą być używane do różnych tematów, takich jak ogłoszenia, czat ogólny, mimi, dyskusje o grach czy pomoc techniczna. Można też tworzyć kanały prywatne, dostępne tylko dla moderatorów lub subskrybentów. Kanały głosowe używane do rozmów na żywo mogą być też przeznaczone do grania razem z widzami, prowadzenia wywiadów czy spotkań z moderatorami. Trzeciego role i uprawnienia. Role pomagają zarządzać członkami serwera, nadając im różne poziomy dostępu. Przykładowe role to moderator, subskrybent, członek, nowy. Każda rola może mieć różne uprawnienia, na przykład możliwość pisania na określonych kanałach, zarządzania innymi członkami czy dostęp do kanałów prywatnych. Czwartego boty do zarządzania serwerem. Boty takie jak M E sześć, Dino czy Carlbot ułatwiają zarządzanie serwerem. Mogą automatyzować moderację, witać nowych użytkowników, przydzielać role, a także integrować serwer z Twitchem, na przykład wysyłając powiadomienia o rozpoczęciu streamu. Pierwszego kanał powitalny i informacje. Stwórz kanał powitalny, gdzie nowi członkowie znajdą informacje o serwerze, zasady, linki do Twoich social mediów i podstawowe instrukcje. Kanał ten powinien być zamknięty do pisania dla użytkowników, aby uniknąć spamu. Drugiego kanały tematyczne. Warto zorganizować serwer w taki sposób, aby każdy kanał miał swoje przeznaczenie. Przykłady kanałów. Ogłoszenia miejsce na informacje o streamach, aktualizacjach, konkursach. Czat ogólny miejsce do luźnych rozmów.
Społeczność kanał do dzielenia się własnymi osiągnięciami, memami, artami. Pomoc kanał dla widzów, którzy potrzebują wsparcia, na przykład technicznego. Subskrybenci kanał dostępny tylko dla subskrybentów lub patronów. Trzeciego regulamin i zasady. Każdy serwer powinien mieć jasny regulamin. Przykładowe zasady. Zakaz spamowania. Zakaz używania obraźliwego języka. Brak polityki i religii w dyskusjach. Szanowanie innych członków. Pierwszego Facebook i Twitter. Facebook grupy na Facebooku mogą służyć jako dodatkowe miejsce do budowania społeczności. Mogą być otwarte, zamknięte, do zatwierdzania nowych członków, lub tajne, tylko na zaproszenie. Są świetne do udostępniania dłuższych postów, ogłoszeń i ankiet. Twitter używaj Twittera do szybkiej komunikacji, ogłaszania streamów i interakcji z fanami. Hashtagi i retweety pomagają dotrzeć do nowych widzów. Drugiego Instagram. Instagram to idealne miejsce do dzielenia się wizualnymi treściami, takimi jak klipy ze streamów, mimi, zdjęcia z zakulis. Relacje, stories, są skutecznym narzędziem do przypominania o nadchodzących transmisjach. Trzeciego Reddit. Subreddity możesz założyć własny subreddit, gdzie twoi widzowie mogą dzielić się swoimi treściami, zadawać pytania i dyskutować o różnych tematach związanych z twoim kanałem. Pierwszego zachęcanie widzów do dołączenia. Na końcu każdego streamu przypominaj widzom o istnieniu twojego Discorda i innych platform społecznościowych. Możesz użyć specjalnych komend w czacie, które automatycznie wyświetlą linki do tych miejsc. Drugiego ekskluzywne treści dla członków grup. Oferuj dodatkowe korzyści dla członków grup, takie jak ekskluzywne konkursy, wczesny dostęp do informacji, specjalne role na Discordzie czy dedykowane kanały tylko dla subskrybentów. Trzeciego integracja z Twitchem. Skorzystaj z opcji integracji Discorda z Twitchem, aby automatycznie przydzielać role subskrybentom, dzięki czemu będą oni mieli dostęp do ekskluzywnych kanałów i treści. Pierwszego regularna interakcja z widzami. Bądź aktywny na swoich grupach, odpowiadaj na pytania, angażuj się w dyskusję i dziel się swoimi przemyśleniami. Twoja obecność jest kluczowa, aby grupa była żywa i dynamiczna. Drugiego organizowanie intów społecznościowych. Organizuj quizy, sesje Q i A, gry z widzami, czy wspólne oglądanie filmów. Takie wydarzenia integrują społeczność i sprawiają, że widzowie czują się częścią czegoś większego. Trzeciego monitorowanie i moderacja. Pamiętaj, aby na bieżąco moderować grupy. Tak jak na Twitchu, niech zasady będą przestrzegane, a moderatorzy pilnują porządku. Tworzenie grup na Discordzie i innych platformach społecznościowych jest niezwykle skutecznym narzędziem do budowania zaangażowanej społeczności wokół Twojego kanału na Twitchu. Wykorzystując powyższe wskazówki, stworzysz miejsce, w którym widzowie będą chętnie spędzać czas, angażować się i wspierać Twój rozwój jako streamera. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział sześć. Budowanie społeczności i zaangażowania. sześć kropka cztery Tworzenie grup na Discordzie i innych platformach społecznościowych.